Anna Jaworska, Artystycznie, zapraszam na warsztaty. Dziś nauczę Was robić taką śnieżynkę szydełkiem. Grubym szydełkiem, dziesiątką z grubej włóczki i pokażę Wam moje pomysły na wykorzystanie tego w dekoracji wnętrz. Można taką śniegową gwiazdkę wmontować na przykład w świąteczny wieniec. Tutaj dodatkowo dałam jeszcze światełka. Taki wieniec wisiał u mnie nad kominkiem w święta. Można zamontować ją na poduszce, przykleić lub przyszyć i ozdobić kanapę na zimowy wystrój. Zupełnie inny efekt osiągniemy, jeżeli weźmiemy kolorową włóczkę. Spójrzcie, ogranicza nas tylko wyobraźnia. Możemy zrobić śniegową gwiazdkę w tęczowych kolorach i na przykład zrobić z niej całoroczną dekorację na stół, odstawiać na niej na przykład czajnik czy dzbanek z gorącą herbatą. To, jaki efekt końcowy będzie, zależy właśnie od doboru włóczki. Jeżeli weźmiemy sznurek, spójrzcie, tutaj jest łapacz snów metodą makramy. Jak zrobić makramę, o na przykład tą zawieszkę, zobaczycie na innym moim filmie, kiedy robiłam kwietnik. I z łapacza snów można, z warsztatów o łapaczu snów można wyciągnąć sobie informacje na temat zrobienia samej obręczy, więc zapraszam Was do obejrzenia tych dwóch filmów wcześniejszych. Natomiast wmontowanie gwiazdki zrobionej szydełkiem ze sznurka makramowego daje efekt przy połączeniu tych technik naprawdę, zobaczcie, oszałamiający. Ta śnieżynka jest zrobiona ze skręcanego sznurka makramowego szydełkiem, a cała reszta upleciona metodą makramy. Co jeszcze? Myślę, że podpowiecie mi sami w komentarzach, do czego Was serdecznie zachęcam, żeby mi po prostu napisać, jakie jeszcze macie pomysły na wykorzystanie takiej śnieżynki. Pokażę Wam teraz, jakie znaczenie ma dobór włóczki, ponieważ śnieżynka biała, może ja na chwilę ją położę na tym niebieskim kartonie, bo nie będzie widać dobrze tego efektu. To jest śnieżynka, która według mnie najlepiej wygląda już po zrobieniu, bo naprawdę przypomina płatek śniegu.
Jest taka napuszona, pluszowa, ładna, ale jako zrobienie pierwszej, jeżeli dopiero się uczycie, polecałabym wziąć inną włóczkę. Zaraz powiem dlaczego. Ponieważ ta pluszowa, ona się bardzo skręca, jest bardzo taka kapryśna w robieniu. To jest w trakcie robienia śnieżynka i zobaczcie, że ona dopiero później, kiedy ją po zrobionym zadaniu, po całym dzierganiu, jak ją tak powyciągam, naprostuję, to ona dopiero zacznie wyglądać ładnie i tak jak ta. I to jest taka trudność z tą włóczką, która jest bardzo efektowna. Żeby się nauczyć robić śnieżynkę i żeby dobrze było widać to, co ja pokazuję, zrobimy taką zieloną. Zieloną, czemu nie? Zielony śnieg też może być. I taką śnieżynkę będę robiła szydełkiem numer 10. Jeżeli chciałabym mieć śnieżynkę mniejszą, to wystarczy wziąć cieńszą włóczkę i cieńsze szydełko. I tutaj mam dla przykładu tej wielkości śnieżynkę. O, z góry zobaczcie, jedno na drugim. Ta jest o połowę mniejsza i mieści się na dłoni właściwie. Jest zrobiona szydełkiem numer 6. Tak. Z cieńszej włóczki. Te większe śnieżynki robione dziesiątką są z naprawdę grubej włóczki i cała śnieżynka waży tak między 35 a 40 gramów. Tyle włóczki wystarczy na jedną śnieżynkę. 35 to ta biała, bo ta pluszowa włóczka rzeczywiście jest bardzo, bardzo lekka. No dobrze, to zaczynamy naukę robienia śnieżynki. Zaczynamy od magicznego kółeczka. Jak zrobić taką magiczną pętelkę tłumaczyłam na początku warsztatów zrobienia koszyków. Zapraszam Cię na ten film, jeżeli jeszcze nigdy tego nie robiłaś. Wkładamy nitkę do środka ręki, owijamy ją wokół dwóch palców i krzyżujemy. Szydełko wkładamy pod nitkę, jakby w środek tego kółeczka, wyciągamy nitkę, wyjmujemy palce z kółeczka, nabieramy nitkę, robiąc pierwsze oczko łańcuszka. Teraz robimy drugie oczko łańcuszka i te dwa oczka łańcuszka będą robiły nam za pierwszy słupek. Będziemy w tym kółeczku robić w tej chwili 6 słupków.
Ten liczymy już jako pierwszy, a między słupkami będziemy robić po jednym oczku łańcuszka dystansu. Czyli potrzebuję w tej chwili zrobić jeszcze jedno oczko łańcuszka, które daje mi ten dystans między słupkami i robię drugi słupek. Nawijam niteczkę na szydełko, wkładam do środka do kółeczka, przytrzymując tutaj tę drugą nitkę, że też ona jest częścią mojej obręczy. Wyjmuję nitkę, przerabiam dwie nitki i znowu dwie pętelki i już mam dwa słupki. Teraz znowu oczko łańcuszka jako dystans pomiędzy nimi i drugi, właściwie to będzie już trzeci słupek, nawijam nitkę i w ten sposób muszę zrobić 6. Mam 3, oczko łańcuszka dystansu, następny, o, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj. Może na śnieżynkę to kolor zielony nie jest taki oczywisty, ale na pewno do kamery lepiej widoczny niż biała włóczka. Robimy kolejny słupek po jednym oczku łańcuszka. Ile mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i jeszcze jedno ostatnie, czyli oczko łańcuszka i słupek, hop, hop. I na koniec to jedno oczko łańcuszka znowu. I teraz cała magia tego kółeczka, tej magicznej pętelki, że całość tutaj zaciskamy i w ten sposób powstaje nam ładne kółeczko, ładny okrąg bez otworu, bez dziurki w środku. Teraz musimy to wszystko połączyć, zamknąć kółeczko. Właściwie ta nitka jest już nam niepotrzebna. Jak mocno tą robotkę ściśniemy, to możemy ją od razu obciąć i ona nam nie będzie tutaj przeszkadzać i nie będzie nam wystawać. I wkładam w tej chwili szydełko w ten otwór, w przerwę pomiędzy słupkami, robiąc oczko ścisłe, czyli wkładam szydełko bez nawijania nitki, wyciągam nitkę i od razu tę nitkę bez przerabiania po prostu przekładam przez oczko łańcuszka, które miałam na szydełku. I to wszystko. Mam takie kółeczko i w tej chwili będę robiła po 4 słupki w każdym otworze, który tutaj powstał. To będzie 6 razy, po 4 słupki i każdy Każde te cztery będę oddzielała dwoma oczkami łańcuszka. Nie jednym, jak było w tym rzędzie, tylko dwoma. Uwaga, robię jako pierwszy słupek dwa oczka łańcuszka i za chwilę następny słupek, wbijając szydełko właśnie w ten otwór pomiędzy słupkami z poprzedniego rzędu. Mam już drugi słupek, teraz trzeci słupek i czwarty słupek ciągle w tym samym otworze pomiędzy słupkami z poprzedniego rzędu. I po zrobieniu tych czterech słupków w tej chwili robię dwa oczka łańcuszka. Raz, dwa i znowu następne cztery słupki będę robiła w kolejnym otworze pomiędzy słupkami z poprzedniego rzędu. Czyli nawijam niteczkę, wkładam w tę dziurkę, przerabiam i robię znowu cztery słupki. I tak 6 razy. Krótka przerwa na reklamę. Jeśli podoba Ci się mój kanał, subskrybuj. Pamiętaj, łapka w górę. I kończymy drugi rząd. Robię czwarty słupek w szóstym otworku, czyli to już jest szósta ta sekwencja czterech słupków. Znowu dodaję dwa oczka łańcuszka, raz i dwa. I w tej chwili przechodzę do następnego, znaczy muszę to połączyć, muszę to zamknąć. Znajduję tutaj takie płaskie oczko, to będzie raz, dwa, trzy, trzecie tutaj, tak jakby koniec tego pierwszego słupka. Wbijam się pod dwie niteczki, czyli pod całe oczko, dwie niteczki pod całe oczko i robię oczko ścisłe, zamykając po prostu tę, o, zamykając cały ten obwód. I w ten sposób znowu powstały mi takie miejsca tu, gdzie robiliśmy te dwa oczka łańcuszka oddzielające każde cztery słupki. To znowu są otwory, na których będziemy w tej chwili pracować. I musimy szydełkiem, oczkami ścisłymi po prostu przejść w to miejsce. Czyli tu miałam pierwsze oczko ścisłe po zamknięciu rzędu. W tej chwili wbijam szydełko pod następne oczko, pod dwie niteczki następnego oczka. Przewlekam nitkę i przekładam przez oczko z szydełka, żeby zrobić oczko ścisłe. To jest drugie. Teraz będzie trzecie oczko ścisłe. I teraz czwartym przechodzę już bezpośrednio w ten otwór, który jest pomiędzy słupkami z poprzedniego rzędu. W ten otwór wbijam szydełko i robię czwarte oczko ścisłe. Już. I jestem w tej chwili w miejscu, gdzie będę robić coś o wdzięcznej nazwie pikotki. <laughs> I te pikotki, one będą w tej chwili tutaj tak bardzo ciasno i gęsto wyglądać i dopiero na koniec, jak je się ładnie poukłada, porozciąga, dopiero będą dobrze wyglądać. Ja Wam pokażę tę gwiazdkę, którą już mam gotową, zrobioną. Może tutaj spójrzcie z góry. Jesteśmy w tym miejscu i teraz będziemy właśnie robić te pikotki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć będzie w każdym oczku, w każdej tej pętelce tutaj. O. I pierwszy to będą 3 oczka, potem będzie 5 oczek, a potem będzie 8 oczek. I znowu 5 oczek łańcuszka, 3 oczka łańcuszka. Już Wam pokazuję, jak to się robi. Zobaczcie, że później na koniec, jak to wszystko powyciągacie, to tak ładnie to będzie wyglądać. A na razie trochę nam się będzie skręcać. Jak będziecie to robić, to sami zobaczycie. Czyli w tej chwili robię 3 oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy i wbijam szydełko z powrotem w otwór, z którego zaczynaliśmy, żeby zrobić oczko ścisłe i jakby tę pętelkę tego pikotka zamknąć. I to w ten sposób wygląda. Taka pęteleczka tu się zrobiła. To jest wszystko luźno, można przesuwać na tym łańcuszku tutaj, przesuwamy, ściągamy to na prawą stronę i robimy następnego z 5 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 oczek łańcuszka i znowu wbijam szydełko w ten otwór, wyciągam włóczkę, przeciągam przez to oczko, czyli po prostu oczko ścisłe. Przesuwam całość tutaj sobie na tą prawą stronę, robię miejsce na następne. W tej chwili 8 oczek łańcuszka. 1, 2, 3, aha, nie uciekaj. 4, 5, chodź tutaj. 6, 7, 8. To jest ten nasz najdłuższy. Znowu w otworek, oczko ścisłe, hopla. Przesuwam to, o, żeby zrobić miejsce jeszcze na dwa pikotki, czyli teraz znowu zmniejszam liczbę, będzie 5, 1, drugie oczko łańcuszka, trzecie, Czwarte i mamy piąte. Znowu zamykam to oczkiem ścisłym i ostatni pikotek na ten pierwszy, <laughs> pierwszą część płatka, tak? Raz, dwa, trzy i tę czynność po 5 takich pikotków musimy zrobić 6 razy znowu, czyli w każdym tym otworze z poprzedniego rzędu. To już zaczyna wyglądać. Teraz Wam tylko pokażę znowu, jak przejść do następnego rzędu. To będzie właściwie to samo, co zrobiliśmy na początku, ale zróbmy to jeszcze raz razem. Czyli wbijamy szydełko pod oczko, pod obie niteczki, pod całe oczko tutaj. Robimy oczko ścisłe. 1, 2. Skrzypi ta włóczka, jakaś taka sztuczna. <laughs> 3. I czwarte będzie już w tym otworze, w którym będziemy robić kolejną część płatka śniegowego. Teraz znowu to samo, czyli znowu 5 takich pikotków w następnym otworze. Do roboty. Krótka przerwa na reklamę. Jeśli lubisz moje warsztaty, subskrybuj mój kanał i koniecznie zostaw łapkę w górę. I kończymy naszą śniegową gwiazdkę. Czyż to nie jest proste? Tu jeszcze został mi ostatni pikotek z 3 oczek łańcuszka. No, nie uciekaj. I raz, i dwa, i trzy. Hop. I to jest wszystko. Teraz tylko trzeba sobie tę nitkę albo, dobrze, najpierw ją utniemy. Można ją sobie albo schować, albo zostawić dłuższą, jeżeli chciałybyście powiesić gwiazdkę na ścianie, to trzeba zostawić wtedy dłuższą pętelkę. Natomiast jeżeli nie, to wystarczy wyciągnąć nitkę i ewentualnie ją tutaj cieńszym szydełkiem ukryć w naszej robocie. Co musimy zrobić? Na pewno musimy ją jeszcze troszeczkę tak powyciągać, naprostować te pikotki, żeby ładnie się ułożyły pętelki. Naprawdę tak dość mocno ją troszeczkę tak poszarpać i ona przybierze kształt pięknej śnieżynki. Słuchajcie, To jest naprawdę szybkie, łatwe. Śnieżynka taka robiona, jak ja w tej chwili zrobiłam z szydełkiem dziesiątką z grubej włóczki. Ona ma około 25-26 cm średnicy, w zależności od tego, jak to luźno robi i jakiej grubości ta włóczka. Na włóczce producent co prawda napisał, że zaleca szydełko 8, ja wzięłam dziesiątkę, bo uważam, że ona spokojnie może być robiona takim luźnym wzorem. Ta mniejsza, którą na początku Wam pokazywałam, ma 15 cm. Takie śniegowe gwiazdki, grubo robione grubym szydełkiem, można wykorzystać do dekoracji wnętrz. Jakie macie jeszcze pomysły, napiszcie mi w komentarzach. Ja na przykład myślę, że śmiało można by było z takich gwiazdek, z takich śnieżynek zrobić nawet narzutę na łóżko. Spójrzcie, gdyby je poszywać. Każda ma 6 tych <laughs> rogów, końców, więc spokojnie można z tego utworzyć figurę i poszywać z tego taką narzutę. Myślę, że byłoby to genialne. Ile czasu by to zajęło? No cóż, myślę, że tak na spokojnie taką gwiazdkę się robi ze 20 minut na spokojnie. Jak osiągniecie mistrzostwo, to pewnie w 10-12 minut też będziecie już ją robić. Zachęcam, zapraszam, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia na następnych warsztatach. Cześć!